Witam wszystkich naszych miłych słuchaczy, zarówno tych wiernych, którzy są niemal na wszystkich naszych spotkaniach, jak i tych zupełnie nowych, którzy dziś dołączają do nas po raz pierwszy. Dzisiejsze spotkanie to kontynuacja tematu rozpoczętego przed dwoma tygodniami, opatrzonego tytułem, podobnie jak dzisiaj, od przyjemności do konieczności, czyli o uzależnionym mózgu. Poprzednio zostały omówione uzależnienia chemiczne, czyli alkoholizm, nikotynizm, narkomania. Była również mowa o zagrożeniach, jakie niosą ze sobą dopalacze, a także leki. Dostaliśmy dużą porcję bardzo istotnej i dla niewtajemniczonych no, zupełnie nowej wiedzy. Dziś, że się tak wyrażę, na tapetę pójdą uzależnienia niechemiczne, czyli to, z czym może niekoniecznie zdarzyło nam się zetknąć, a problem istnieje i mimo że no, nie, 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 nie zdajemy sobie z tego sprawy, podobnie jak uzależnienia od substancji chemicznych, zbiera coraz większe żniwo. No i kto nam o tym dzisiaj opowie? <laughs> No, oczywiście osoba, która przed dwoma tygodniami zaczęła wprowadzać nas w tę niezwykle ważną tematykę, czyli terapeuta uzależnień, specjalista terapii motywującej i środowiskowej, psycholog z wieloletnim doświadczeniem w pracy z osobami po kryzysach psychicznych. Tak jak już mówiłam na poprzednim spotkaniu, teraz jedynie przypomnę, zajmuje się terapią nerwic, uzależnień i rehabilitacją psychiatryczną zaburzeń psychicznych, zwłaszcza u osób młodych po pierwszym epizodzie psychozy. Terapeuta z dużym doświadczeniem również w zakresie suplementacji, która dobrze prowadzona no, jest dla uzależnionych takim solidnym kołem ratunkowym. Wszystkie te specjalności, umiejętności łączy jedna osoba, czyli nasza kochana, pozwólcie Państwo, że tak ją przedstawię, bo nie potrafię inaczej, Ania Górska. Teraz już zapraszam do wysłuchania na pewno wspaniałego, szalenie interesującego wykładu. Aniu, oddaję Ci głos.
Bardzo dziękuję, dobry wieczór. Właściwie to można by było już zakończyć. Jestem <laughs>
<laughs>
Ale ponieważ się napracowałam, to sobie pozwolę podzielić się z Państwem drugą porcją poważnych problemów, które są udziałem, mam nadzieję, że nie nas, ale wielu ludzi, bo okazuje się, że pięćdziesiąt tysięcy Polaków jest uzależnionych od gier hazardowych. To, o czym dzisiaj będę mówiła, to uzależnienie niechemiczne, behawioralne. I tak naprawdę wydawałoby się, że niepowszechne, niepopularne jest to uzależnienie, ale na pewno nie jest to prawda. dwieście tysięcy osób jest narażonych na ryzyko uzależnienia od hazardu. W tej chwili można powiedzieć, że prowadzone badania wokół takich wycinków czasowych dwa tysiące jedenaście dwanaście pokazały, że jedna czwarta populacji badanych w ciągu dziewięciu miesięcy praktycznie można powiedzieć grała na pieniądze. To poważny problem, gra jest ryzykiem i niestety albo na szczęście dotyka osób dorosłych, wcale niekoniecznie osób, które miały taką jakąś decyzję w sobie, że wejdą w taki sposób spędzania wolnego czasu czy zarabiania pieniędzy. Okazuje się, że coraz częściej najbardziej zagrożeni hazardem są ludzie młodzi. O tym później trochę powiem, ale zacznijmy od początku. Co to jest hazard? Hazard to słowo pochodzenia, pochodzi z języka arabskiego i oznacza kostkę, grę w kości. Hazardem jest gra pieniężna, losowa, czyli taka, której przegrana czy wygrana zależy od przypadku. Zawsze jest to zachowanie ryzykowne. Jest ryzykowną formą rozrywki, bo może doprowadzić do uzależnienia. W momencie, kiedy łączy się prawa matematyki z silnymi emocjami, musi zdarzyć się coś, o czym zdecyduje przypadek. I taka ciekawostka, która mnie przynajmniej zdumiała ogromnie, że trafienie szóstki w totolotka, czyli sześć z czterdziestu dziewięciu, z rachunku prawdopodobieństwa daje prawidłowość jeden do czternastu milionów. No właśnie, czternaście milionów ma nadzieję, że trafi w tę szóstkę. My jesteśmy cały czas podsycani informacjami, ilu to się szczęśliwcom udało wygrać te wielkie pieniądze, ale sami Państwo ocencie. jeden do czternastu milionów trafia. Jakie mamy rodzaje hazardu?
Ogromnie dużo jest w tej chwili. Gra w kasynie, to ruletka, gra w karty, blackjack, poker, nobilitowane wyścigi konne, gra w totolotka, zdrapki, wysyłanie es em esów, może być gra na giełdzie, stacja Allegro. Coraz częściej hazard odbywa się online i internetowe kasyna dorównują kasynom prawdziwym naziemnym. Zakłady bukmacherskie, buki naziemne, buki internetowe, gry na automatach. Okazuje się, że hazard w Polsce ma tę specyficzną formę, że automaty stały się naszym pierwszym priorytetowym uzależnieniem i ludzie grają na automatach, mając pewnego rodzaju iluzję w myśleniu na ten temat. Ponieważ automaty są o niskich wygranych, to znaczy stosunkowo niskie stawki są inwestowane w te gry, ludzie mają poczucie, że robią coś mniej niebezpiecznego, ale obietnica wysokich wygranych jest w tych grach również tą iluzją, w którą wierzą. Co to daje? Co daje, że człowiek gra na automatach? Po pierwsze, zmniejsza swój niepokój związany z ryzykiem, a to ryzyko jest prawdziwym takim towarzyszem gracza hazardowego. Jeżeli jest to niewinne, bo małe, ryzykowne granie, małe pieniądze się wrzuca do automatu, to myślenie jest takie, że to jest mniej szkodliwe. Natomiast nic bardziej złudnego. Jest to bardzo wciągające uzależnienie, problemowe dla tych, którzy grają i dla rodzin graczy. Niestety automaty są również zmorą, problemem uzależnienia dzieci. Dzieci są również podatne na formy gier hazardowych. Nie mówię o tych, które były formą zabawy w konkursach czy loteriach, ale tak naprawdę coraz częściej przy automatach stoją dzieci w wieku dziewięciu, dziesięciu, jedenastu lat i liczą na to koło fortuny, czyli na bardzo szybki przychód, zarobienie pieniędzy. W dwa tysiące siódmym roku były robione badania, w których okazało się, że z tej branży hazardowej przychód wyniósł osiem miliardów złotych. Ogromne pieniądze. Ale proszę Państwa, za dwa lata przychód już wynosił dziewiętnaście miliardów złotych. Kto to jest gracz? Gracz to młody człowiek, najczęściej mężczyzna. sześćdziesiąt procent Polaków korzysta z oferty totalizatora sportowego. I pomimo, że obroty jakby pokazują, że wygrana jest przypadkiem bardzo rzadkim, to zainwestowaliśmy w dwa tysiące siódmym roku dwa i pół miliarda złotych w totolotka.
W Polsce jest społeczna tolerancja grania. W świecie już jest trochę inaczej, tam widać ten problem. U nas jest to w dalszym ciągu mało rozumiane uzależnienie. Są trzy sposoby uprawiania hazardu. Może w związku z tym, że jest coraz bardziej dostępna ilość i rosnąca ilość gier hazardowych, ludzie grają dla rozrywki. Jest to forma mało niebezpieczna, ale hazard jest przyjemny. Przyjemnie spędza się czas wolny wtedy, kiedy się człowiek wie, że nie uzależni, ponieważ zachowuje pewne zasady kontroli tego zachowania. Nie przekracza założonego limitu czasu zaplanowanego na tę grę, nie przekracza kwoty przeznaczonej na grę, nie przeinwestowuje swoich finansowych możliwości i gracz pamięta, że gra i wynik tej gry jest losowy, przypadkowy. Nie szuka żadnych prawidłowości ani systemów. Gra bez negatywnych konsekwencji. Druga forma grania to jest granie już problemowe, kiedy gracz zwiększa swoją częstotliwość grania, podwyższa stawki, ryzykuje więcej niż może sobie na to pozwolić. Przede wszystkim próbuje się odegrać. I hazard przestaje być już dobrą zabawą. Staje się coraz ważniejszą aktywnością w życiu takiego człowieka. Rodzi nowe problemy, najczęściej są to konflikty z otoczeniem, długi, zaniedbywanie swoich obowiązków, kłopoty, które ma praktycznie każdy hazardzista, sięgają również jego zdrowia. No i trzecia forma, ta, która nas najbardziej interesuje dziś, to jest hazard jako uzależnienie. Gracz jest nałogowcem, poszukującym mocnych wrażeń. sześćdziesiąt procent takich ludzi jest tak pochłoniętych graniem, że nie jest w stanie zaprzestać tej czynności. Ma obsesyjne myślenie, nawet wtedy, kiedy nie gra, myśli cały czas o graniu. Planuje strategię. Hazardzista, gracz uzależniony, wymyśla przedziwne sposoby pozyskania pieniędzy na hazard, niecierpliwie czeka na moment gry, a gra staje się sposobem na poprawę samopoczucia. Na pewno podwyższa stawki do uzyskania odpowiedniego poziomu zadowolenia. Chwilkę się nad tym zatrzymam. Ostatni mój kontakt z moim pacjentem uzależnionym od hazardu, w którym powiedział mi w ten sposób, że pieniądze nie, zna-, nie znaczą nic, nie mają żadnego znaczenia. Przyjemnością jest móc zainwestować jak największą kwotę w automat.
Bo tylko taka największa kwota daje poczucie zadowolenia, więc można powiedzieć, rośnie tolerancja. Zachowanie prowokuje do inwestowania czegoś maksymalistycznego. Wszystko albo nic. Doskonale albo wcale. To jest takie bardzo spolaryzowane myślenie i zachowanie gracza. Gracz nieustannie próbuje się odegrać. Okłamuje otoczenie, ukrywa prawdziwe rozmiary hazardu, często całkiem długie. I o ile w chemicznych uzależnieniach wszyscy widzą, jaki jest problem osoby pijącej czy używającej, w przypadku hazardu bardzo długo najbliżsi nic nie wiedzą, ponieważ jest to tak umiejętnie ukrywane, że okłamane otoczenie nie zdaje sobie nawet sprawy z rozmiarów katastrofy. Gracz pożycza pieniądze, dopuszcza się fałszerstw, oszustw, kradzieży. Podejmuje nieudane próby ograniczania lub zaprzestania grania. Nawet hazardzista próbuje kontrolować swoje granie. Bardzo krótko to trwa, ponieważ odstawienie od gier czy, czy odejście od stołu wywołuje poczucie złego, złe samopoczucie, pogorszenie tego samopoczucia, które najczęściej obrazuje rozdrażnienie, spięcie, poddenerwowanie, obniżony nastrój, no i machina się nakręca od początku. Żeby wyregulować swoje dobre samopoczucie, trzeba grać. Hazardziści doświadczają poważnych problemów finansowych, rodzinnych, zawodowych, zdrowotnych, prawnych. Ale te straty wcale nie powstrzymują od dalszego grania. I znowu jest różnica z, chemii, z uzależnieniami chemicznymi. Zdarza się, że w uzależnieniach chemicznych, gdy szkody z, gra, z używania przewyższą zyski, z picia na przykład, człowiek się poddaje leczeniu. Hazardzista, nawet jeśli jego szkody z grania przewyższą zyski, nie podejmuje leczenia. Wygrywanie też nie powstrzymuje dalszego grania. Mimo że jest taka myśl, że odegram się już na tym koniec, wygrana wcale nie powstrzymuje dalszego grania. Maleje w głowie świadomość przypadkowego wyniku gry. Granie pogarsza stan zdrowia. O tym będę więcej mówiła, rozwijając dalej temat, ponieważ to też nas bardzo jakby tutaj interesuje, co mogą suplementy dla osób uzależnionych od hazardu. Mogą bardzo dużo, proszę Państwa. Mam te, takie doświadczenia i wiem, że wielu osobom po prostu naprawdę byłem ratunkowym do rozpoczęcia leczenia.
Oczywiście uzależnienie prowadzi do nadużywania często środków chemicznych, tytoniu, narkotyków. Mam takich pacjentów, którzy jak grają, są trzeźwi chemicznie, ale w przerwach, wtedy kiedy tak intensywnie myślą o swoim graniu, sięgają po środki chemiczne. Więc można powiedzieć, że nie ma izolowanych uzależnień. Bardzo często jedna osoba jest uzależniona i chemicznie, i niechemicznie. Stąd też można powiedzieć, że uzależnienia są naprawdę okrutnie śmiertelną chorobą. Często hazardziści mają nadciśnienie, żyją w ciągłym stresie, dopuszczając się do licznych chorób somatycznych, owrzodzeń żołądka, zaburzeń pracy serca, napięciowych bólów głowy, mięśni, bólu brzucha, duszności, stanów wyczerpania, problemów, które by się w ogóle nie kojarzyły nam z graczami, problemów ze stawami kolanowymi czy łokciami tenisisty. Tak, łokieć tenisisty to jest typowa przypadłość chorobowa gracza na automatach. Ile trzeba tego wysiłku włożyć, ile godzin stać przy automacie, żeby dopuścić się do takiego poważnego schorzenia, jakim jest łokieć tenisisty. Mają skoliozy, problemy z kręgosłupem. Są to ludzie fizycznie i psychicznie wyniszczeni. Jakie są psychiczne zmiany u uzależnionych od hazardu? Zmiany nastroju, bardzo duża ambiwalencja emocji, wybuchy gniewu, przygnębienia, stany paniki, stany lękowe, które no, wybuchają i przedłużają się w chroniczne stany lękowe, które jakby implikują problemy ze snem, problemy z koncentracją uwagi, z myśleniem, z możliwością zbornego działania. Niestety hazardziści przeżywają poczucie winy i wstydu. Mają bardzo duży procent depresji. siedemdziesiąt sześć procent hazardzistów doświadcza pełnoobjawowej